Jak dobrze wystartować w spedycji i w ciągu trzydziestu dni pozyskać pierwszych klientów? Już Ci tłumaczę. Po pierwsze, zaplanuj swoją pracę, zaplanuj sobie swoje działania, to z jakimi klientami chcesz współpracować, jaka będzie to branża, zastanów się, jaki rodzaj transportów masz zamiar organizować i którzy klienci takiego transportu będą potrzebować. Ustal również plan działania na cały dzień, na całe tygodnie oraz na cały miesiąc i staraj się tego trzymać właśnie przez pierwsze miesiące. Po drugie, spróbuj wybrać niszę specjalistycznych transportów lub konkretną branżę. Wybierz transporty specjalistyczne, jak na przykład transport A D R, odpadów lub ponad gabarytu. Te transporty wymagają nieco więcej wiedzy i są trudniejsze w zorganizowaniu, dlatego wielu spedytorów się za to nawet nie zabiera. Jest mniejsza konkurencja. Po trzecie, skup się na pozyskiwaniu klientów. Nie ma co się oszukiwać, pierwsze dni, a nawet miesiące będą polegały na budowaniu bazy klientów. I skup się wyłącznie na tym. Nie marnuj czasu na słabych klientów z kiepskimi stawkami, byleby klepnąć zlecenie i zarobić na nim pięćdziesiąt złotych. Poświęć czas na pozyskanie konkretnych klientów. Po czwarte, równolegle budować bazę przewoźników. Stali przewoźnicy to klucz do łatwego organizowania transportów. Razem z pozyskiwaniem klientów buduj sobie bazę przewoźników w rejonach, gdzie posiadasz właśnie tych klientów. Na pewno to zaowocuje w przyszłości, bo bez problemu obsłużysz danego klienta. Więcej informacji, jak zacząć pracę w spedycji, znajdziesz w naszej Akademii Spedytora.